Siemanko, z tej strony Tomek Torres, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wraz z ekipą Avalon Extreme przybyliśmy do najgłębszego miejsca w Europie, czyli do Deep Spotu. Będziemy próbować kolejnego ekstremalnego sportu. Tym razem będzie to nurkowanie.
Cześć, jestem Kinga, jestem z Przysuchy pod Radomiem. Jestem jedną z osób, która wygrała konkurs organizowany przez Fundację Avalon i już niedługo będziemy próbować swoich sił w nurkowaniu. Zawsze chciałam spróbować i zobaczyć, jak to jest, znaleźć się głęboko, głęboko pod wodą, więc bardzo niedługo nadarzy się na to okazja.
Cześć, jestem Wioleta z Wałbrzycha. Wygrałam konkurs z Fundacji Avalon. Wczorajszy pierwszy dzień był dla mnie przygodą, nowością, strachem, lękiem, że takie przeżycie naprawdę to warto i warto się zgłaszać na takie konkursy. Dziś ten lęk i strach jednak został pokonany. Jestem szczęśliwa i dumna sama z siebie, że pokonałam ten strach i lęk.
Tomasz i Lilia Medyńska, mama Tomasza. Przyjechaliśmy z Rybnika dzięki zaproszeniu Fundacji Avalon. Tomek jest podopiecznym fundacji, wygrał konkurs na ekstremalne nurkowanie. Bardzo, bardzo się z tego ucieszył. Tomek jest już takim, można powiedzieć, trochę doświadczonym zawodnikiem w nurkowaniu. Bierze udział w nurkowaniu już od przynajmniej 10 lat. Zawsze z profesjonalnymi płetwonurkami. Tutaj również spotkaliśmy się z bardzo profesjonalną i bardzo zaangażowaną grupą panów płetwonurków, którzy w ekstra super sposób poradzili sobie z niepełnosprawnością Tomka i z jego dużymi ograniczeniami.
Super! Ja chcę jeszcze!
Jacek Patucha, Stowarzyszenie To Ma Sens. Zwycięzcy konkursu zakończyli właśnie dwudniowe, bardzo intensywne szkolenie, w zasadzie wstęp do nurkowania. To olbrzymia przyjemność zobaczyć uśmiech na twarzy naszych uczestników. To olbrzymia przyjemność zobaczyć również uśmiech na twarzy naszej kadry, naszych instruktorów To Ma Sensu, którzy wprowadzili w ten świat kolejne 4 osoby. Jestem przeświadczony, że zostaną z nami, że będą uczestniczyli w naszych zajęciach, w kursach, a przede wszystkim, że przekroczyli kolejną barierę, bo nurkować po prostu może każdy.
Cześć, jestem Ola Kogut, jestem koordynatorką projektu Avalon Extreme. Dzisiaj kończymy dwudniowe prowadzenie do kursu nurkowego w Deep Spocie razem ze Stowarzyszeniem To Ma Sens. Razem z nami byli dzisiaj czterej zwycięzcy konkursu Ekstremalne Nurkowanie. Bardzo cieszę się, że to kolejna dyscyplina, którą zdołaliśmy w tym roku dołączyć do wachlarza dyscyplin Avalon Extreme. Pamiętajcie, kochani, wystarczy zacząć, dopiero się rozkręcamy.